Cześć, witajcie, ja jestem HaniGlow i witam was w kolejnym odcinku z gry Roblox. Nie Roblox, tylko The Sims. I właśnie jak ja teraz jak patrzę, to zobaczcie, co RiCZKO nam tutaj zrobił. Skraje drzew oraz szopa. Szopa, która wygląda trochę dziwnie, studio do majsterkowania, tak, ale RiCZKO się postarał. Widzę. Bardzo ładnie. Bo to RiCZKO robił, nie wiem dlaczego on to robił, ale dobra. Um, jak tam u nas? Nie wiem, jak to możliwe, bo ja w ostatnim odcinku mieliśmy prawie niepełny pasek życia, a tutaj nagle tutaj pełny paski życia. Nie rozumiem tego, um, jak to się stało. Um, RiCZKO jako jedyny, bo wczoraj był, bo w ostatnim odcinku RiCZKO był na spotkaniu ze swoimi fanami. Um, gdzie miska? E, poczekajcie chwilkę, bo to tak nie może być. Dostaliśmy biurko, prysznic i zabawkę psa. Nie, zabawka psa była, ale zostaliśmy zepsute żarcie. Przepraszam za słownictwo, jedzenie zostaliśmy zepsute. Wezmę miseczkę. Może żółtą. O. No i proszę bardzo. Um, a co się dzieje? Właśnie nasza um, Agnieszka nadal ćwiczy. Ja, jest już pierwszogwiazdkowa, mimo że ją tak sława nie podpuszcza, ona chce po prostu, jak wie, wiecie, u, nie zaczęłaś pracy. Bo jak um, to Mateusz ogólnie jest taki, chce być typem sportowca. I jak widzicie, on ma dwie gwiazdki, bo on jest jakby bardziej chce tego, ma trzy, po, trzeci poziom sprawności fizycznej. Ale ja wejdę tutaj sobie i mogę wizerunek zwiększyć poziom sławy, bo on chce być ogólnie bardzo sławny. Zwiększyć poziom sławy, on będzie pięciogwiazdkowy. I on chce poznać dziewczynę i w ogóle taki mieć, wiecie, życie luzaka. Nasz, naszej Agnieszce to, to takie rzeczy nie kręci. Własną paczkę on chce, tak? Może to już nie. Poczekajcie, wyjdę jeszcze raz zrobię. No tak. Chcę mieć własną paczkę energetyczną. Zrobimy, żeby dyktował trendy. Eee... No dobra, niech będzie coś takiego.
Bo on chce być ogólnie sławny, mieć własną paczkę i w ogóle wiecie. Tak fajnie. Żeby by, mieć totalne życie typowego luzaka. Co mnie coś takiego nigdy nie kręciło i nie kręci. Agnieszka, czy byś mogła się na przykład... Ale chodzi o to, że nie, że... O, zdobyłeś RiCZKO nową ten. Zdobyłeś um, dziwactwo. Agnieszka, przebierzesz się w swój strój. Um, może... Na ciepłą pogodę. W sumie nie ma ciepłej pogody, jest zimna pogoda, no to tak mi... No dobra, codzienna. Zmień na codzienne. Potem przestań rozmawiać. Czy możesz uzyskać coś takiego jak dodatkowe zaliczenie? Nie, nie możesz. No trudno. O, i od razu na siłkę on idzie. Jak widzimy, bo on ma trzeci poziom i on chce być sportowcem. Nasza kochana Agnieszka ma trzeci poziom gry na pianinie. Jak skończy, to się przebierze i pójdzie od razu po ten do swojego pokoju i będzie sobie ćwiczyła, może pobawi się z Pusiem, będzie ćwiczyła. Szkoda, że nie słyszę głosów, bo znowu mam coś takiego, damy przysmaczek. Przestrasz, nie. Baw się. Ile masz zrobioną pracę w pięćdziesięciu procentach? Jak tam, RiCZKO? Bo jak widzę z nim to źle. No dobra, kawy się napij i potem pójdź spać. Napij się kawy i zdrzemnij się. O. Okej. Kurczę! Przestań rozmawiać, teraz na maksa. Ym, co się stało? Dobra. Dawaj! Co się stało? Pusiu musi zła załatwić swoją potrzebę. No to podejdź tu, proszę, i zawołaj. Jak zawołasz, opieka Co się stało? Poproś o załatwienie się. Dawaj. Opieka. Poproś o załatwienie się. Jak tam? Jak się pobawisz? Twój brat gdzieś poszedł, nie wiem gdzie nawet, ale dobra. Nieważne. Może nadal będziesz ćwiczyła, bo ona... Em, jak wiemy, zagraj utwór, no nie. Ale ja jeszcze zrobię coś takiego, co na, na pewno by się przydało. Wizerunek, zmniejsz poziom sławy. Ona nie chce mieć sławy tej. W ogóle. Jak widzimy. Co nie? Dobra. I, ja, i tak właśnie bym chciała, żeby potoczyło się życie. Hani, prosisz? Dobra. I ja bym chciała w tym odcinku urządzić grilla. Tak. Dobrze słyszycie. W tym odcinku urządzamy rodzinnego grilla. Dobra, wytrzyj czystość. Dobra, i już znikła. I dzisiaj urządzimy grilla sobie takiego rodzinnego, wiecie, coś takiego fajnego, jesiennego grilla. Mamy studnię, jak patrzę. Może byś sobie pojeździł. Ale ja bym chciała też dodać coś, co na pewno by się przydało no, w no, takiej normalnej rozgrywce. Tutaj może damy tak, coś takiego, co się nazywa chyba takie stosy belek. Hmm. O, tutaj jest. Damy tutaj takie stosy belek. O. Wiecie, coś takiego... Gdzie to? Gdzie coś takiego jest? Przy, przy domu? Coś takiego, takie stosy belek. W sumie moglibyśmy tutaj dać taki parasol, ale nie chcę. O, może stracha na wróble. Dawajcie, kupimy stracha na wróble. Niech będzie tu.
Dobra, tutaj nie będzie strach na wróble. I kupiłabym też pakiety nasion. Pakiety nasion, bo chciałabym się zajmować ogrodnictwem. Dobra. Uprawą własnych, wiecie, warzyw, owoców i w ogóle coś takiego robić. Dobra, tyle myślę, że pakietów, że nasion by się przydało. I gdzie ja jestem? O, akurat nie tutaj jest. Jestem gdzie? Dobra, tutaj. No dobra. Czy byś mogła... Otwórz pakiet nasion. Otwórz, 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 otwórz. Jaką ja mam? Ja mam właśnie ekolog. Mam dwanaście godzin do pracy i co muszę? O. Mm. A może jakąś inną pracę? Mam pomysł. Porzuć pracę i znajdziemy nową pracę. Znajdź pracę. Może od razu znajdziemy pracę? Dawaj. I mamy troszeczkę już tego. O. I chciałabym być ogrodnikiem. Ogrodniczka. O. Tak. Okej. Okay. O, otworzymy. Otwórz. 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 Otwórz oraz otwórz. I mamy troszeczkę tego. I może tak. Posadziłabyś paprykę. Raz, dwa, trzy. I zatrzymam może. Zatrzymam tak. Posadzimy tutaj mar marchewkę. I tutaj będą ziemniaki. Na pewno więcej będziemy musieli kupywać tych pakietów i w ogóle takich rzeczy. Co to? Groszek. No to groszek tutaj posadzimy. Grzybki tutaj.
Jabłko możemy, ale nie chcę. Może marchewkę mamy? A posadziliśmy. To szpinak. Okej, szpinak. I jabłoń. Zobaczmy, mam bardzo dużo tego. Ja posprzedawam teraz to, bo będziemy chcieli uprawiać. Może jeszcze jedną jabłoń dam. A ja nie chcę szpinaku, ja chcę jabłoń. A inaczej, bo będzie niedługo nowy jakby pakiet rozgrywki i nie tylko. Może smoczy owoc, dawajcie. Ale nie, bo chcemy normalną takie to grzyby. O, grzybki tutaj będziemy sadzili. I chciałabym kupić też później większe pole. Wiem, że na pewno ten strach na wróble nam się przyda. Ale dobra. Zasiej. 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 Ja to porobię teraz. Dobra. Zasiej. A co tu, a co ten strach w ogóle może robić? Nie wiem. Ale zobaczmy. Jak tam... Co się stało? Trudno. Ciebie to nie obchodzi. Może nie kawy. Po co ci kawa? Hmm. Może... Sima, przymierzaj stroje. O, przymierzaj sobie stroje. Patrz, może jakieś nowe stroje. Co się stało? Paskud, paskudna kawa. Mm. Może ty byś ćwiczył swoją sprawność fizyczną. No, twoja siostra ciuszki, a to jest sprawność fizyczna, bo ty... No, powiedzmy, bardzo lubisz takie rzeczy jak ćwicz i ćwicz może. Mamuśka zasieje. No nie, paparazzi. No. I teraz będziemy w telewizji, że HaniGlow staje się ogrodnikiem i porzuca swoją prawdziwą pracę i ma tego tutaj. Pies biegnie. No Pusia znowu darzy uczucie do, do kominka, to logiczne. Aj, nie słuchać głosów. Może ty nic nie robisz na razie, bo już tak poprzymierzyłaś. Może... Może co się stało?
Weź na sme... Może nie na smecz, a... Tak. Wyszczotkuj. Podnieś. Baw się. Poznaj. Przytul. Daj przy, przysmak. Dobra. Więc niech to zrobi. Jak tam Hani idzie. Media wybuch. To potem, czy byś mogła do paparazzi powiedzieć, jak masz już tego dość? Jeju, chciałabym tą paparazzi usunąć. Wiecie, tak w równej linii chciałabym to dać. I, i taki podlewacz. No to dam tak, może. Ale nie, bo nie wyjdziesz. Szkoda. No to jeden podlewacz, a resztę będziesz robiła ręcznie. Zasiej. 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 Włącz do... Wyłącz, włącz. Dobra, niech ona podlewa nasze roślinki. Czy byś mogła te paparazzi zgro... zagroź paparazzi, pozwól dla paparazzi nie. Przekup by poszedł, może. Ty się bawisz bardzo ładnie. Może wywierz nowy para parasol potem. Um, ja jestem wściekła na tego paparazzi już. Widzę to. Potem podlej, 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 podlej. Mogę tutaj nie. No to podlejemy potem. Potem zasiejemy znowu. Szpinak nie wy... Roślina szpinak nie wykiełkuje. Spróbuj posadzić ją gdzieś, gdzie będzie miała więcej miejsca.
Czy to szpinak? To jest jabłko. To jeszcze raz zasiejemy. Jaka ja chamska. Szpinak, no niestety. To ja go przeniosę, a gdzie będzie miał więcej miejsca, no to tutaj. O, szpinak tutaj damy. I tutaj może szpinak zasiejemy. Jaki parasol? Yy, może wybierzemy ci taki, którym yy, losujemy. Czarny, niech będzie. Czarny parasol. Jak to wygląda przekupienie? Dziękuję, że w końcu pójszł. Może tak, jak ty ćwiczysz. Ty nie jesteś w sumie aż tak. Może opieka wyprowadź na krótki spacer. Dawaj, idź na krótki spacerek. Um, ja um, tutaj podlewam. Dobrze, że już paparazzi sobie poszedł. Czasami to jest upierdliwe być um, rozpoznawalnym przez paparazzi, ponieważ oni ciągle przychodzą i robią jakieś takie durne bajer szmery. Wlepnij w kupę. RiCZKO, jesteś tak naprawdę padnięty. Może pójdziesz do pokoju swojego i potem jak wrócisz, to zaś to pójdziesz spać. O, dałeś nam troszeczkę pieniążków. RiCZKO, pójdziesz spać. Kurczę, no dobra, skończ te treningi. Dobra, ja ogarnę i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, wyskoczył, że jabłko też musi pójść w jakieś takie miejsce. To tutaj je zasiejemy. Zasiej, a zasiej. Może to podlej. A to zasiej. Jak tam naszej... No dobra, ty jesteś na spacerze. Pusia, znowu? Pusia! Nie! Dawaj! Rozwesel! Nie! Pusia! Pusia, nie! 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 Tylko nie co?
Dawaj! Dawaj szybko! Rozwesel! Proszę, nie! Nie! Pusia! No trudno. Czyli znowu, znowu Pusia uciekła. Każdy jest smutny. Ale mi przykro. Może niech zawołaj. No, jak przykro. A ona niech wraca do domu. Wracaj do domu. Idź do domu. Pucio. Ka- Każdy idzie smutny. Nawet Pucio. Znowu to samo, no ale to będzie na tyle w tym odcinku. Ja byłam HaniGlow. Na razie, no i cześć.